Witajcie kochani, dzisiaj kopanie w wodzie. <laughs> Co wyjdzie, to wyjdzie, trochę wieje, ale nie ma złej pogody, także lecimy do wody. Przeszukamy, dawno to mnie nie było. Pochodzę sobie dzisiaj we wodzie. Do pierwszego strzału, <laughs> zobaczymy co wyjdzie. No dobra, jest pierwsze dwa grosze, <laughs> szału nie ma, ale lecimy. I obok druga groszówka centralnie wypadła, było ją widać, a teraz się obróciła już. Situjemy, situjemy. Druga groszóweczka, dwie groszówki, okej. Warunki ekstremalne dzisiaj, bo no kurczę, fala jest dosyć duża. Zobaczcie, co się dzieje. Trochę się to przekłada na utrudnienie małe, ale spoko, jest dobrze. Jest sprzęt, robi się robotę. Jest 20 ID, te sygnałki bardzo lubię. I coś mamy. Coś tu jest. <laughs> Dobra. Sypię groszówkami na razie. O nie, tym razem 10 groszy. <laughs> Ale jest fajnie. Trochę głębiej i lecimy dalej. Jakiś kawałek metalu. Nie, to nie to. Jest kuleczka ołowiana. Ja pierdzielę, zobaczcie to. <laughs> No ciekawie. To jest raczej od chyba wyważania do spławika. Lecimy dalej. 44, mówię, aluminium będzie. A tu mamy kluczyki od jakiejś kłódki. Jakie ładne. <laughs> Trojaczki. <laughs> Lecimy dalej. Coraz wyższe nominały, 50 groszy. Ale jest pieniądz. Tam jeszcze coś jest na dnie. ID 22 to jest fajnie. Mamy pieniądz. Lecimy dalej. A nie mówiłem? <laughs> Kolejny sygnał. Coraz wyższe nominały, czy jest dobrze. To my tu mamy złotóweczka. Fajnie. <laughs> Lecimy dalej. Słuchajcie, ja już to widziałem. <laughs> No widzicie baterię centra, ale też nie tylko. Patrzcie to. <laughs> Jaki sztosik, patrzcie. Nie ma dzisiaj dużo światła, ale chyba jest srebrne, bo zachowane są. Ale stary pierścionek. <laughs> Mega, panie.
Oczyszczę. Ale będzie chyba srebereczko. Jak nie, to tak i tak jest fajnie, kurde. Rewelacja, kurde. Lecimy dalej. No niestety, ostatnio w lesie trafiłem. Ach, szkoda słów. I kolejny fajny sygnał. Niestety dźwięku nie usłyszycie, bo na słuchawkach przewodowych nie ma włączenia <laughs> dźwięku, jak to było, jest w słuchawkach bezprzewodowych. Oczywiście na żywo w tych warunkach jest ciężko trafić i wyciągnąć, dlatego nie nagrywam wam ciągle wszystkiego, bo to się nie da. Ci, co kopią w wodzie, wiedzą, o co kaman. Mam ten sygnał. Na żywo lecimy. Ale my sobie to wyłożymy jeszcze na ten. A jest dobra, zrywka. Już widzę zrywkę. I to chyba tak zostanie już przy zrywce. Szkoda, że tu jest taki cień. Nie ma za dużo światła. No ale te widoki, to jest piękne. Zobaczcie, kurde. <laughs> Dalej, wyjazd dziadzie. Mama czy tata i rodzinka. <laughs> Pięknie. Nawet takie coś cieszy. No i zrywki są. Też się trafiają. Oczywiście zrywki, kapsle. Fajne miejsce. Lecę dalej. I baterie. No to już trochę z tych gorszych rzeczy. <laughs> Ale fajnie. Pogoda się robi. Może przestanie wiać. Mamy piersiówkę, trzeba zrobić przerwę. <laughs> Dobre. Kolejny pieniądz. Był czarny, a go wytarłem. Dobra, lecimy dalej. Buszuję w ekstremalnym śmietniku. Słuchajcie, tu jest na pewno moneta. Nie moneta, patrzcie. <laughs> Guzior. Chyba jakiś guzior, ale jeszcze coś tu jest. Sobie schowam to. Nie, wydawało mi się, że coś jeszcze jest. Nie ma, nie ma. To jakiś guziczek. Słuchajcie, sygnał 42 duszek. Poszukamy razem. Sygnał 42 duszek. Poszukamy razem, nie wiem, co to jest. Sitowanie najlepsze w tym miejscu. O kurde. Duszek, bo był bardzo głęboko. Na 3 razy łopatę, jakieś 50. Wędkarska. To lecimy dalej. A był bardzo głęboko, więc taki mam czułość zdjętą do 20 nawet. Żeby nie pogadywał, nie chciałem kopać głęboko, ale duszek mi się pojawił, no to jedziemy z koksem. No i to było by na tyle. Miało być tak fajnie, ale był ołów. <laughs> Też jest fajnie. Lecimy dalej.
I takie lapsy się trafiają. <laughs> Cóż to może być, kurczę. Nie wiem, czy to był przelot jest na drugą stronę. Prawdopodobnie. Wygląda to jakoś, kurczę, jak pokrętło jakiegoś dużego zaworu. Tym bardziej, że coś tu jest ukręcone. <laughs> Ktoś miał chyba jako obciążnik. Dobre. Słuchajcie, tyle walki, chyba 4 podejścia. Jest. <laughs> 50, 20 groszy. <laughs> Ciekawie. <laughs> Słuchajcie, fala się zrobiła taka, no to mówię, pójdę przy samej tej. Przyjdę przy samej plaży pójdę, mówię. Jezu, nie wiem, co to jest. Słuchajcie, <laughs> jest grubo. <laughs> Zobaczcie to. Med od plaży. Ja pierdzielę, poczekajcie, zaraz to oczyszczę. Ale gruby temat. Chwila, zaraz zobaczę. <laughs> Jest srebro jak nic. Ale gruby sztos. Ja, zobaczcie to, no kurde. Jest taka fala, że po prostu nie sposób chodzić. Jest grubo. <laughs> Mega. Niestety, słuchajcie, to bieda metal jest to aluminium. Wysoko to biło i faktycznie tak też jest, ale kurde, serducho zabiło. Patyna jaka. Musi być to bardzo stare. No ale kurde, mega. Jest super. Chłopaki jeżdżą na krosach. Jest dobrze. Fajnie. No i blaszunia, ładna, bo zdobiona. Super. Monetong, ale 10 groszy, ale jest tak zjedzone, że nie idzie odczytać, czy to jest 10 groszy, nie? <laughs> Także przeleżała trochę. Znowu się zrobiło ciepło, słuchajcie. <laughs> O kurde, miedziucha, ale fajna. To jest różaniec, tak? Chyba. Ty, no mega. <laughs> Dobra. Ktoś mi kiedyś powiedział, za dużo mówię słowa mega. Ty, no jest. Jest ciekawostka. Pięknie. Miedziuszka. Super. <laughs> Dziesiąteczka różańca. Mega. No i sygnał 23 daje nam 50 groszy chyba. W takiej ładnej patynce już. Tak, jest 50 groszy. Pyk.
Gruby kotlecik tym razem. <laughs> Sygnał na amelinium, ale podjęte jest. Czy to jest to? O kurde, ale grube kotlety. 44, tak prawie w aluminium, ale duży ołów. Sprawdzimy resztę jeszcze. Nie, to było to konkret, ale bardzo, bardzo głęboko było. Ołów, nie? W końcu. Ja pierdzielę. Dobra, mówię, już się cofam. Idę z powrotem. Dobra, już nawet z wrażenia wyciągam pinpointer, bo patrzcie to. <laughs> Ja pierdzielę. Nie wiem, czy jest złote, czy nie. Jak jest złote, to jest w ogóle sztos. Świeci się pięknie. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. <laughs> O kurwa. Patrzcie to. Ja pierdzielę, kurde. O fuck. Czekajcie chwilę, muszę chłonąć, to muszę <laughs> zobaczyć, czy są punce, czy cokolwiek, ale jest piękny. Ja pierdzielę. Słuchajcie, <laughs> jest punca, ja pierdzielę. Nie wiem, ile gram zmierzę to, kurde, ale jest... <laughs> Ja pierdolę. Sorry, wybaczcie, ale jestem taki najarany. Ja tak dawno nie trafiłem czegokolwiek, kurczę, okrągłego, a co dopiero takie coś, kurde. Każda okrągłość mnie cieszy, kurde. Taki jest finał poszukiwań dzisiaj. Ja pierdolę.
Słuchajcie, niesamowity dzień z niesamowitym złotem. Zakończenie nie mogło być lepsze. Ja się mega, mega cieszę. Jakby to nawet, kurczę, było srebro czy cokolwiek, ale okrągłe, to by to cieszyło, a to tym bardziej mnie rozwaliło, po prostu mnie rozwaliło. Ja się cieszę, kurczę, rewelacja. Ładnie wyszło, także. Lecę, podsumowanie pewnie w domku pokażę wam, także lecę. Trzymajcie się, dzięki, że byliście. Jak komuś się podobało, to przybijcie suba, przybijcie łapkę, jakiś komentarz dla zasięgu, fajnie by było. Wtedy wiem, że jesteście. Dzięki bardzo, cześć.
No i podsumowanie <laughs> szybkie. Piękna bateria centra, idealnie. Kawałki jakichś takich siatek, główien, jakiś jajec, kapsli dużo. Taki duży laps jakiś od czegoś. Tu jakieś jest kółeczko od ogniwa, jakiś od łańcucha. No i z takich fajnych rzeczy. <laughs> Trochę monetek wpadło, dwa, tam 60, 70. Blaszeczka od spinnera jakiegoś, ołowiki. Bardzo konkretne ołowiki wpadły. No i te najlepsze rzeczy. <laughs>
To jest dziesiątka różanica jakaś tam. Niestety pierścionek pękł, bo niestety jest już kruchy bardzo. To nie wiem, czy to jest miedziucha, czy to jest sreberko, ale to chyba będzie sreberko, to drugie. Czyli dwa sreberka trafiłem. No i to jest sztos, nie? No to po prostu nie mam pytań. <laughs> Mega, mega strzał. Mega, mega, kurczę, wykonanie tego pierścioneczka jest mega. Przepraszam, że mam takie ręce, ale po prostu to tak brudzi, ołowiki, brud robią swoje, także mega. Trzymajcie się. Było konkretnie. Jestem mega zadowolony, także rewelacja. Trzymajcie się, hej.